Idziemy do góry. Wszystko wymalowane, sufity, ściany. To masz wszystko odmalowane, pokulkowane. Czyściutka sypialnia. O kurwa, płyta mi się kończy, muszę się śpieszyć. Łazienka. Odmalowana, pokulkowane wszystko. Silikony poczyszczone. Czyściutko, pięknie. Muszę się śpieszyć, bo mi się płyta kończy. Tu też wszystko odmalowane. Natalki pokój. Ściana płaczu, wytynkowana na nowo. Czyściutko, krateczki. Kaloryfer na nowo wymalowany cały. Szafa wymalowana, ustawiona. Cały bok malowany, wszystko pokulkowane, wyprostowane. Ta ściana jak nóweczka wygląda. No, ustawię tą zrobię. Okej. Łazienka. Taram! Żadnych półek, żadnych szafek. Pofugowane. Pofugowane wszystko. Półki nie ma. Pofugowane. Fakt, troszkę, minimalnie troszkę wino, ale na kamerze widać bardziej, coś mi się wydaje. Okej, drzwi malowane, obrócone na odwrót. <laughs> Tu pokój. 54 dziury. Wszystko polepione. Ani dziurka nie została jedna. Czyściutko, fajnie. Tu w łazience kafelki tylko wymienione, przylepione na nowo, pofugowane.
Trzymią się. Tu nic więcej nie było robione chyba. Tylko sprzątane, wyczyszczone jest umyte. Pachnie świeżością w tej łazience. No i tu jeszcze ten pokoik też odświeżony, malowany. Kurde, co to? Tu płytę żeśmy taką założyli. To lepiej wygląda. Drzwi wyregulowałem. 2 godziny regulowałem, ale je ustawiłem na magnesiki. Także się trochę lepiej zamykają. Aha. Okej. No nic się tylko wprowadzać. Nie wiem, czy tu jest jeszcze jakiś syf. Nie, wysprzątane jest. Dobra. To tyle. Kable żeśmy tak pochowali, tam do góry się powkładało. W razie czego sobie też może wyciągnąć. Jakieś zaślepki są pozakładał, jeszcze muszę go wziąć, żeby malował to na ten sam kolor. Ale to już za darmo maluję. Wszędzie odbojniki pozakładane. Także wszystko malowane. I to nawet malowane. Sufit, wszystko. Tak, wejście. Także no jest ładnie.